dwudziestego trzeciego kwietnia w Domu Oświatowym Biblioteki Śląskiej przy ulicy Francuskiej dwanaście otwarto dla zwiedzających wiernie odwzorowany gabinet słynnego pisarza, podróżnika Alfreda Szklarskiego, autora między innymi trylogii indiańskiej Złoto Gór Czarnych czy wielotomowego cyklu o przygodach Tomka Wilmowskiego.
Bardzo się cieszę, że Alfred Szklarski i jego twórczość będzie uhonorowana właśnie w Bibliotece Śląskiej, że powstał gabinet, który jest w stu procentach odbity w tym, co działo się oczywiście na ulicy Jordana.
Pomieszczenie odtworzono, dbając o najdrobniejsze detale. Półki wypełniono pokaźną kolekcją pamiątek pisarza z podróży do egzotycznych krajów.
Rodzina Alfreda Szklarskiego podarowała nam w marcu tego roku ten wspaniały zbiór. To nie tylko kolekcja siedmiuset książek, to nie tylko tomki, to nie tylko obcojęzyczne wydania tomków, ale również literatura, z której korzystał Szklarski przy tworzeniu swoich książek. To wspaniałe eksponaty, maski, totemy, korespondencja, zdjęcia, ale również meble, nawet lampa, fotele, biurko, maszyna do pisania, wspaniała mapa, wspaniały zabytkowy globus. Z całą pewnością dzieci zainteresują spreparowane skorpiony, warany, oczywiście wydania tomków również brajlowskie, a nawet zatrute figi, także mnóstwo ciekawostek, ciekawostek podróżniczych z całego świata, ze wszystkich kontynentów.
Istotą biblioteki nie jest tylko i wyłącznie zamykanie w jakichś określonych przestrzeniach dorobku twórcy. Wyobrażamy sobie, że oprócz rozmaitych działań promujących twórczość Alfreda Szklarskiego pojawią się także i propozycje związane z upowszechnieniem dorobku tego znakomitego pisarza.
Z okazji otwarcia gabinetu do Domu Oświatowego Biblioteki Śląskiej zaproszono młodzież ze szkoły podstawowej imienia Alfreda Szklarskiego. Dla uczniów przygotowano koncert muzyki klasycznej. Rozdano również nagrody w ramach wojewódzkiego konkursu interdyscyplinarnego Explore the World oraz czytano dzieciom fragmenty książek Szklarskiego.
W tej chwili jesteśmy na etapie opracowywania programu edukacyjnego. Od września chcemy ruszyć z ofertą skierowaną do dzieci, do młodzieży, do szkół, więc z całą pewnością w tej aurze wspaniałej, jaka towarzyszyła Szklarskiemu przy tworzeniu swoich książek, nie tylko serii o Tomku Wilmowskim. Właśnie tutaj chcemy przypominać Szklarskiego i tutaj chcemy prowadzić działania edukacyjne, gdzie dzieci będą mogły zapoznawać się z geografią, z przyrodą, z biologią, a nawet z matematyką. Wszystko oczywiście w oparciu o twórczość Szklarskiego.
Data otwarcia gabinetu zbiegła się ze Światowym Dniem Książki i Praw Autorskich.